My jesteśmy teraz w dość szczególnej sytuacji, porównujemy się z drugim kwartałem, ale, a więc z okresem, w którym pandemia dotarła do, do Polski, z okresem twardego lockdownu, dostosowań w przedsiębiorstwach, tych dostosowań, które wiązały się z realizacją programów pomocowych, w szczególności tarczy finansowej, wsparcia dla firm, które decydowały się na ograniczenie wymiaru czasu pracy. To był ten czas, kiedy dynamika płac silnie wyhamowała, pojawiła się niska baza, a dzisiaj z tą niską bazą się porównujemy. Jest pytanie, co będzie w kolejnych kwartałach. Spodziewam się, że tempo wzrostu płac w sektorze przedsiębiorstw z powodów głównie statystycznych spowolni. Będziemy mieć dynamikę płac, która będzie gdzieś tam w okolicach sześciu do siedmiu procent w skali całej gospodarki. To jest dynamika płac, która, jeśli weźmiemy pod uwagę tempo wzrostu wydajności produktu krajowego brutto, zatrudnienia, uwzględnimy te wszystkie czynniki po to, żeby ocenić, jaki jest wpływ tej dynamiki płac na, na presję inflacyjną. To jest dynamika płac, która moim zdaniem nie stanowi jakiegoś poważnego zagrożenia wybuchem presji inflacyjnej. Jak popatrzymy na dane o koniunkturze, popatrzymy na to, co mówią nam firmy na temat tego, czy odczuwają rosnącą presję płacową, czy spodziewają się, czy planują jakieś znaczące podwyżki płac, na razie tam nie ma takich sygnałów, a więc można powiedzieć, że ta gospodarka, jeśli chodzi o rynek pracy, będzie na takim autopilocie płacowym, to znaczy to tempo wzrostu płac będzie wyraźne, ale nie będzie eksplozji. Co więcej, mamy dane, które wskazują na to, że osoby, które są zatrudnione, dość niechętnie szukają pracy. Nie mamy takiej sytuacji w Polsce, w której mielibyśmy duży odsetek osób, które aktywnie zatrudnionych, mających pracę, jednocześnie aktywnie poszukujących pracy. A to jest bardzo ważna przesłanka przyspieszenia wzrostu płac, dlatego że to właśnie zmiana pracy zwykle skutkuje wyraźnym wzrostem wynagrodzenia. No, pracę zmieniamy zwykle wtedy, jeśli, jeśli już odczujemy tę wyraźną zmianę w postaci wyższego wynagrodzenia. Te dane nie wskazują na to, żeby <clears throat> odsetek osób zatrudnionych, które są gotowe na taką zmianę, był, był znaczący. I dlatego to wszystko razem tworzy taki obraz, w którym w najbliższych kwartałach tej presji płacowej znaczącej w polskiej gospodarce nie zobaczymy. Oczywiście zobaczymy ją w wybranych działach gospodarki, bo są działy gospodarki, są takie obszary, gdzie mamy do czynienia z wąskimi gardłami, gdzie mamy do czynienia z szybkim otwieraniem się, na przykład gastronomia, e, zakwaterowanie i tam, i tam sytuacja jest rzeczywiście trudna, bo pracowników nie ma. Oni odeszli, zmienili pracę, znaleźli sobie inne zatrudnienie. I tam rzeczywiście przyciągnięcie tych pracowników dzisiaj wymaga zaoferowania relatywnie wysokiego wynagrodzenia. Ale to jest tylko część gospodarki i w sumie jednak niewielka. Więc dlatego nie spodziewam się jakiejś eksplozji presji płacowej i dynamiki płac bardzo wysokiej, utrzymującej się w okolicach dziesięć procent w najbliższych kwartałach. Podkreślam, ten drugi kwartał, w którym jeszcze jesteśmy, jest, jest kwartałem szczególnym. To jest ta niska baza ubiegłoroczna.